Witam serdecznie, drogie bliźnięta, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Co dla naszych bliźniąt na ten tydzień. Energia tygodnia taka. Zobaczymy, co dalej, kochani. Podpisywanie. Strach. Ale nie bójcie się. Będzie ok. Spełnienie marzeń, kochani. Powiem tak, bliźniaku, masz karty, spełnienie marzeń o kasie, spełnienie, jesteś zwycięzcą, masz siłę. Przeczytam wam karty bliźniaczki, bo dla tych, które czytają, no to wam przeczytam. Z przełożenia dziesiątka denarów, czyli sytuacje, zdarzenia, zabiegi, wszystko, co ma się skończyć, skończy się pozytywnie. Tydzień w energetyce jest taki. Siła, siódemka denarów, eremita, dwójka buław, siódemka kielichów, szóstka buław. Czyli wszystko się porządnie zakończy. Podpisanie czegoś, giermek denarów, trójka buław, mak i ósemka denarów. Kończy się dziesiątką denarów. Moi drodzy, w sumie powinnam wam nie czytać, tak? Bo tutaj jest tak jakby, jeżeli pokazuje mi się przede wszystkim bardzo ładnie tutaj, że bliźniak się boi. Bliźniak się bardzo czegoś boi. Nie mówi o tym, ale bardzo się tego boi. Natomiast jeżeli operacje kończą się wielkim sukcesem, szybciutko wracasz, bliźniaku, jest równe dawanie i branie, ale implikacje finansowe, słuchajcie, to, co w tym tygodniu się zadzieje, drogi bliźniaku, może tego właśnie będzie potrzeba, że to, co się zadzieje, bo to jest tak jakby długie oczekiwanie przez bliźniaka, kończy się dziesiątką denarów, równym dawaniem i braniem i asem buław, czyli wielką siłą na przyszły, na cały rok kolejny, tak? Czyli mamy te koło roku cykliczność, że jesteście w dobrych energiach tak naprawdę życiowych. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o energię, no to mamy siłę do pokonania. Tutaj jest dobre podłoże, tutaj są dobre zabiegi, tutaj są dobre spółki, tutaj zawiązywanie czegoś, tutaj już się coś zakończył się etap przygotowawczy, tutaj ruszamy. Jesteście samotni w jakichś decyzjach, ale bardzo ładnie tutaj spisujecie to wszystko i idziecie śmiało do pracy. Tu jest mak, to jest olbrzymia praca włożona, ale tu są dobre pieniążki z tego tytułu. Myślę, że bardzo mocno, zresztą myślę, że już to odczułyście, bo wy z taką energią wchodzicie w ten tydzień, więc tak naprawdę nie ma tutaj jakiegoś bólu, nie ma jakiegoś strachu.
Tutaj jest podpisywanie czegoś, budowanie, podnoszenie się, spełnienie jakiejś nadziei, tak? Ale tutaj bardzo mocno mi się pokazuje u bliźniaka implikacja, słuchajcie, pracy z miłością, z uczuciami, z tworzeniem, czyli tak jakby coś rodzinnie, nie wiem o co chodzi. Tutaj Państwo pod siebie to podłóżcie, ale powiem tak, bardzo, bardzo ładna energia, podpisanie, znalezienie pracy, podniesienie się w zdrowiu, czyli tak jakby coś, co kulało, zostaje zoperowane, ale w bardzo pozytywnym, z bardzo pozytywnym skutkiem, szybko dokonane, szybkie decyzje, ale decyzje, tu jest zwycięstwo. Jeżeli na miejscu tutaj choroby jest zwycięstwo, mamy tak, to tylko można powiedzieć, że jedyne co przeszkodą może być w zdrówku, aczkolwiek raczej nie sądzę, żeby było, ale jeżeli już to są bóle głowy i tutaj są w jakiś sposób kości, bo się podpieramy szczególnie jedną ręką, jedną połową, bo tutaj tak by jedna połowa ciała, ale bardziej bym powiedziała, że idzie do wyzdrowienia, do uleczenia, bo tutaj i mądrość życiowa, i wasza, i kogoś, kto się wami zajmuje, jest olbrzymia i tutaj jest bardzo ładna, słuchajcie, bardzo ładna harmonia w kartach, ale implikacje finansowe niesamowicie. Siódemka buław, giermek buław, przepraszam, siódemka denarów, giermek denarów, ósemka denarów, dziesiątka denarów, szóstka denarów, ale to są bardzo pozytywne karty, słuchajcie, więc jeżeli chodzi, moi drodzy, o implikacje finansowe, to wydaje mi się, że powinniście być zadowoleni w tym tygodniu. Jeżeli chodzi o dostanie się gdzieś, bo tu jest też szkoła, tak, czyli jest to coś, jeżeli się dalej chcecie kształcić, uczyć, no to tutaj się pokazuje, że to Wam przyniesie w przyszłości olbrzymie pieniążki, da Wam taki porządny, spokojny byt, moi drodzy, ale mamy tutaj olbrzymią siłę, więc bliźniak tak naprawdę rządzi w tym tygodniu, rządzi tutaj czy partnerzy, czy współpracownicy tak naprawdę, no powiem szczerze, muszą się pokłonić, muszą się tak jakby, pokazuje się, że przed bliźniakiem tak jakby to bliźniak dokonuje bardzo ważnych decyzji, bo został samotny, ale został samotny, a było przynajmniej 3 osoby do decyzyjności, a bliźniak został samotny, ale dzięki swoim decyzjom, które podejmie w tym tygodniu, bardzo ładnie, myślę, że bardzo ładnie zogniskujesz, bliźniaku, swoje pragnienia, swoje marzenia, bo tu się pokazuje, że dzięki temu zarabiasz, czyli być może są to nowe pomysły, jest to nowa praca, ale jednocześnie powiem tak, decyzje odnośnie zdrowia też są bardzo dobre, bo dzięki temu się podnosisz i później się tylko cieszysz i zbierasz z tego profity. Tak więc tak bym to, drogie bliźniaki, powiedziała. I jest spełnienie jakiegoś marzenia. Marzenia, tak jakby u bliźniaka, jest to marzenie, Ono go odrealniało, tak, te marzenie, aż tak jakby bliźniak był wcześniej odrealniony, bo tak nie umiał podjąć decyzji, nie mógł podjąć decyzji, bo tutaj są karty, które mówią o tym, że się nie podejmuje decyzji, ale mam takie marzenie, że aż mnie pali, tak? A w tym tygodniu jest siła, w tym tygodniu jest zrealizowane marzenie. Tutaj jest tak jakby zadziałasz, myślę, że zadziałasz, bliźniaku, tutaj już się nie będziesz rozwodził, czy tak, czy nie, tylko to już szybka decyzja, tutaj są z tego pieniążki i później dom szczęśliwy, dom bogaty, tak więc tak naprawdę nie powinno być źle. Mało tego, tak jakby to ty dajesz, to ty rozdajesz później to, co się komu należy, tak, bo tutaj jest pokazane, że to do twoich rąk, tak jakby do twojego zadania, że to ty później tak naprawdę dzielisz i to aż na przestrzeni roku, czyli no drogie bliźniaki, życzę Wam właśnie takich energii, żeby właśnie tak było, żeby te implikacje, że w takich energiach chciałabym widzieć wszystkie znaki, w energii siły, w energii zwycięzcy, w energii podpisywania czegoś, tworzenia, w energii mądrości życiowej, wielkiej mądrości życiowej, chcę Wam powiedzieć. Więc tak naprawdę tutaj się tak jakby w Was troszeczkę uruchamia panna ziemista, nie wiem czemu, lub coś tam będzie związane z panną, ale tutaj są same pozytywy, kochani, naprawdę same pozytywy. Czegoś Wam życzyć, spełnienia właśnie, niech to, co powiedziane, niech się spełni, tak, bo nie ma tutaj nic, kochani, złego, tutaj jest pójście, parcie do przodu, pójście z wielką energetyką do przodu. Wszystko powinno się dla Was pozytywnie skończyć. Mało tego, to jest tak jakby <clears throat> coś, co zostanie Wam zabrane, da Wam nowy, szczęśliwy los, o tak bym powiedziała. Nie umiem tego inaczej przedstawić, ale coś, co było, coś nie funkcjonowało, odejdzie szybciutko i na to wskoczy właśnie to Wasze marzenie, ta szybka decyzja i tutaj to właśnie zwycięstwo, które przyniesie Wam olbrzymie pieniążki. Pozdrawiam, drogie bliźniaki, serdecznie i cóż, do kolejnego czytania. Buziaczki, hejpa.